Październik dobiegł końca. Nastąpił listopad i na początku listopada nasze studio kochane wysłało informację z podsumowaniem tego, co działo się przez cały miesiąc. Mianowicie październik jest znany jako miesiąc walki z rakiem piersi, a studio nasze S C S od lat już wspomaga walkę z niewiedzą na ten temat i z, ze wsparciem kobiet szczególnie, aczkolwiek warto zaznaczyć, że rak piersi dotyczy także w dużej ilości mężczyzn, a nie tylko kobiet, co jest mocno pomijane i całkiem sporo tych mężczyzn na raka piersi umiera. Tylko że mężczyźni jakoś tak w świadomości nie mają, żeby się badać i cokolwiek z tego wyciągnąć. Ale clue sprawy jest takie, że cały miesiąc e, można było sobie w jakiś sposób wspomagać tę świadomość, rozszerzać, informować ludzi, którzy nie wiedzieli, a nasze studio od dawna ma w swojej ofercie takie specjalistyczne ciężarówki przeznaczone do właśnie zwiększania poziomu świadomości na ten temat, zarówno w Eurotrucku, jak i w American Trucku. Można sobie pojeździć też w danym miesiącu z hashtagami, jakieś zdjęcia z tymi ciężarówkami powrzucać. Są to zestawy malowań trzy, pełne zestawy, to znaczy jest dostępna ciężarówka i naczepa pasująca do tej ciężarówki, do tego malowania ciężarówki. I jest to malowanie, które nie tylko jest różowe, tak jak widać na zdjęciach, ale jest to kolor metaliczny, który można wyedytować w przypadku tej ciężarówki z wstążeczką z płatków, a w przypadku pozostałych, co za chwilę też pokażę, troszeczkę inaczej to się prezentuje. Clue sprawy jest takie, że S C S ze sprzedaży tych paczek ze skinami, z naszymi malowaniami do ciężarówek uzbierało pewną kwotę i nie wiem, czy to jest cała ta kwota, czy to jest więcej niż ta kwota, czy, czy jak to jest dokładnie zrobione. Podejrzewam, że to jest w dużej części dokładane przez firmę, a nie tylko z dochodów ze sprzedaży. Tych paint jobów zostały przeznaczone na Alliance of Women with Breast Cancer, czyli organizację charytatywną właśnie Stowarzyszenia Kobiet z Rakiem Piersi, która wspomaga, informuje, pomaga leczyć i w ogóle och, ach, on, on.
Można sobie kupić te zestawy za siedem i pół złotego na Steamie. Jest to zestaw, z którego sto procent dochodu trafia na właśnie te akcje charytatywne przez cały rok. Jest to zbierane i przekazywane. Jest osobno zestaw dla Euro Trucka, osobno zestaw dla American Trucka i jest to zestaw, który nigdy nie jest w przecenie, w związku z czym nie macie co liczyć na to, że to będzie w jakikolwiek sposób taniej. Głównie dlatego, że to jest właśnie charity i tak samo jak był charity z Ukrainą. Wejdźmy sobie tu. Są szanse, że się uda. Proszę bardzo. To jest jeden zestaw. <clears throat> Tu mamy trzy kolory do dyspozycji. Ten ciemnoróżowy jest jednym kolorem, wstążka różowa jest drugim kolorem i skrzydełko jest trzecim kolorem. Możemy wybrać tu ten kolor podstawowy ciemnoróżowy i ten kolor złoty, który jest skrzydełkiem, i te dwa kolory możemy zmienić. Kolor różowy wstążki pozostaje bez zmian, ponieważ jest to symbol całej akcji. Drugie malowanie jest prostsze, tu też wstążka zostaje bez zmian, mamy możliwość zmiany koloru e, tego tła całego. I trzeci zestaw ma taką właśnie wstążkę z płatków różowych i linię na naczepie. Tu też mamy możliwość zmiany koloru bazowego, ale wstążka zawsze pozostanie bez żadnych zmian. Zestaw malowań jest dostępny na wszystkie ciężarówki. Jeśli dobrze pamiętam, on działa także na ciężarówkach osiem na cztery. Na wszystkich bez wyjątku. Weźmy to na pełny ekran w takim razie. Ale mogę się mylić. No to dawno ty-, w tych barwach nie jeździłem, więc może być tak, że klasyczny zestaw osiem na cztery nie jest obsługiwany przez to. Oczywiście wszystkie zmodowane ciężarówki też nie są y, z tymi barwami dostępne, więc tu też specjalnie dużo z tego nie będzie. Jest to całkiem ciekawy zestaw, szkoda tylko, że nie ma do tego zestawu jeszcze możliwości dobrania sobie różowego środka ciężarówki. Do tego wszystkiego w zestawie Cabin Accessories jest dostępna zawieszka, e, taka jak tu widać właśnie w tej chwili, też w kształcie różowej wstążki, która jest symbolem tej akcji. W związku z czym wydaje się, że całkiem, e, ładny zestaw to jest i nie ma co, trzeba go sobie kupić po prostu i wspomagać, e, kobiety z, i mężczyzn walczących z rakiem piersi. Do zobaczenia w następnym newsie. Pa!